Ho, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Święty Majkołaj, tak, dokładnie Święty Majkołaj i Xizer mnie wydają, żebym wam przekazał ważną informację. Dzisiaj o godzinie 20 na kanale Xizera odbędzie się stream z Dead by Daylight. Nie wiem, o co chodzi w tej grze, ponieważ jestem świętym Majkołajem, także ciężko mi stwierdzić, ale kazał mi przekazać, że będzie próbował robić update'y. Update'y? Nie, achievementy, które się nazywają Adept Survivor. I różnych survivorów będzie adeptował, robił achievki na Steamie, tak mi przekazał, ja wam tylko to mówię, także pamiętajcie, godzina 20 u Xizera, live'ik będzie trochę trwał, oczywiście nie będzie opcja zagrania z nim, ponieważ nie ma kolegów. Merry Christmas wszystkim oczywiście, proszę bardzo, o, tak, także jestem wynajęty, oczywiście Xizer będzie prawie ubrany w taki strój jak ja w tym momencie, także pamiętajcie, mikołajkowy stream, godzina 20 u Xizera. Musicie wpaść, ponieważ no, myślę, że z 3 godzinki sobie postreamuję. W sensie pan Xizer, nie ja, bo oczywiście ja nie jestem Xizerem, jestem świętym Majkołajem, nie Mikołajem, pamiętajcie. Także, co mogę jeszcze powiedzieć? Wesołych Mikołajek, pamiętajcie, wbijcie do tego streama godzina 20. Jutro niby będzie w ogóle stream z Monstrum. Brzmi strasznie bardzo. A dzisiaj Dead by Daylight, godzina 20. Xizer przekazał mi, że będzie miał się podobny strój do mojego. Nie mogę się doczekać. Pamiętajcie, dzieci, bądźcie grzeczni. Będę na czacie. Proszę nie szkalować disa, ani nie wyzywać żadnych użytkowników, ponieważ rózgę dostaniecie. No, także godzina 20 obowiązkowo live u Xizera. No, bo to wiecie, bo to już nie te lata. Już nie ma sensu roznosić prezentów. Teraz to już rodzice będą robili, a ja będę oglądał streamu najlepszego Jupitera na świecie, czyli Xizera. Pamiętajcie, nie macie subskrypcji, dajcie subskrypcję, dajcie lajka i komentarz przede wszystkim. Także Misiołek Mikołajek, godzina 20, stream. No, link nie w opisie, ale jak chcecie, to link do Discorda w opisie. I to tyle. Wesołych Mikołajek, trzymajcie się, do następnego, czyli do dzisiaj o 20. Pa, pa!